On żyje. Opowieści wielkanocne. Uczniowie w Jerozolimie. Ranek przywitał uczniów blaskiem słońca. Budzili się zwolna. Noc okazała się błogosławieństwem. Sen ich trochę uspokoił. Ostatnie dni przyniosły im tyle mocnych wrażeń. Były tak wielkim wstrząsem, że z trudem mogli wszystko w sobie pomieścić. A to wieczorne spotkanie z Panem z jednej strony wprawiło ich w zdumienie, z drugiej stało się jakimś wyzwoleniem. Uwolniło ten kocioł emocji. Uczniowie powoli zaczęli się krzątać. Wtedy Piotr, patrząc po wszystkich wokoło, powiedział: Janie, Mateuszu, nie ma już Judasza, który trzymał sakiewkę. Weźcie trochę pieniędzy i kupcie coś do jedzenia. Jest nas tu sporo i nie możemy nadużywać gościnności. Jan i Mateusz zebrali się szybko i wyszli z wieczernika. Tomasz siedział z boku, patrzył na zebranych i pomyślał: ja nigdzie się nie ruszam. Jan i Mateusz wrócili po kilku godzinach. Maria, Salome i Joanna zajęły się przygotowaniem czegoś do zjedzenia. Apostołowie zebrali się na chwilę w rogu sali, aby posłuchać wieści. Jest duże poruszenie w mieście, powiedział Jan. Ludzie snują różne domysły. Ponoć Judasz, który wydał Jezusa arcykapłanom, opamiętał się i zrozpaczony rzucił im pieniądze. Inni mówią, wtrącił się Mateusz, że ponoć odebrał sobie życie. Rozpowiadają też, dodał Jan, że ukradliśmy ciało Jezusa z grobu i kłamiemy, że zmartwychwstał. Uczniowie zajęli miejsce przy stole. Nie było tak uroczyście jak w czasie ostatniej wieczerzy, ale myśli i skojarzenia same im się narzucały. W pamięci czuli delikatny dotyk Jezusowych dłoni, kiedy obmywał ich stopy. W uszach im brzmiało: bierzcie i jedzcie i pijcie na moją pamiątkę. Nie wypowiadali słów, ale oczy szkliły im się ze wzruszenia.